Szanowni Państwo, dzisiaj z redakcją Wbrew Cenzurze jesteśmy w plenerze. Jesteśmy w miejscu bardzo symbolicznym dla wielu mieszkańców Warszawy, dla wielu mieszkańców Woli, Bemowa, wielu dzielnic okolicznych. Jesteśmy pod zakładami mechanicznymi Wola, zakładami, które kiedyś nosiły imię Marcelego Nowotki, jednymi z topowych warszawskich zakładów przemysłu ciężkiego, przemysłu produkującego agregaty, produkującego silniki, także na użytek zbrojeniowy. I tutaj warto w tym miejscu się zatrzymać i zastanowić, a po co właściwie być w takim miejscu, po co rozmawiać o takich zakładach? No, myślę, że jest to duża część naszej historii, historii także wielu naszych widzów, życia naszych widzów, którzy pracowali w tego typu zakładach jeszcze kilkadziesiąt, nawet kilkanaście lat temu, zanim te zakłady, czy w ramach reprywatyzacji tak zwanej, planu Liptona-Sachsa, nazywanego u nas planem Balcerowicza, czy później jeszcze zarządów nawet Platformy Obywatelskiej i PSL-u, tego typu zakłady były, można by powiedzieć, dobijane przez niewidzialną rękę rynku. No tutaj o tego typu zakładach na ich tle warto wspomnieć, no ponieważ wielu z nas, wielu naszych widzów, czy wielu ludzi w Polsce, czy z rozrzewnieniem, czy nawet z taką myślą przyszłościową patrzy na tego typu zakłady, ale na to też, co było wokół nich, czyli były wokół nich różne sklepy kultowe, były wokół nich budowane struktury społeczne, całe rodziny w nich pracowały. Dzisiaj tego nie ma. I dzisiaj moglibyśmy się zastanowić, czy tego nie ma i już nie będzie, czy tego nie ma i być może będzie, bo są takie państwa na świecie, w których przemysł, w których społeczeństwo, przede wszystkim społeczeństwo industrialne, społeczeństwo posiadające dzieci, posiadające, tak jak wspomniałem, struktury społeczne, czy tego typu społeczeństwo może funkcjonować? Jak widać, może. Mamy przykłady takich państw. Są takie ośrodki przemysłowe w Rosji, są takie ośrodki przemysłowe w Niemczech nawet jeszcze, choć z problemami, ale są takie ośrodki chociażby w Azji. Azja swoją siłę gospodarczą nie czerpie tylko z taniej pracy. Jest to, szanowni państwo, już trochę mit, bo w dzisiejszej rzeczywistości Chińczycy potrafią zarabiać na dobrą sprawę przeciętnie niewiele mniejsze pieniądze od Polaków, a w wielu miastach, w wielu fabrykach nawet dużo, dużo większe niż my zarabiamy tutaj. Niestety no, te patrzenie europocentryczne zaburza w dużym stopniu naszą perspektywę. Jednakże trzeba się zastanowić nad kluczowym zagadnieniem. Czy tego typu społeczeństwo uprzemysłowione, społeczeństwo kolektywne, społeczeństwo rodzinne, społeczeństwo zbudowane na sile zbiorowości, czy tego typu społeczeństwo może funkcjonować? Oczywiście, szanowni państwo, tak, może funkcjonować. Tak jak wspomniałem, są przykłady w Azji, są przykłady nawet jeszcze w Europie. Tyle tylko, że musimy się zastanowić, na ile to jest sprawa samych inwestycji, samych pieniędzy, a na ile sprawa międzynarodowa, polityczna, czy nawet geopolityczna, ponieważ no nawet Patrząc z perspektywy sojuszy międzynarodowych polskich, no nie ma co ukrywać, że sojusz, czy Pakt Północnoatlantycki, czy Unia Europejska, no nie są podmiotami prawa międzynarodowego, nie są podmiotami sankcjonującymi nawet to prawo międzynarodowe, sprzyjające tego typu społeczeństwu, czy tego typu zakładom, które tworzą te społeczeństwo. I tutaj, jeśli byśmy chcieli, a wielu z nas myślę, że chce odbudować przemysł, odbudować te dawne czasy, ale w lepszym wydaniu, no musimy zdać sobie sprawę z tego, że tego typu zakłady budowano dziesiątki lat, że tego typu zakłady są inwestycją, także inwestycją społeczną, żeby tego typu zakłady powstały, tego typu czasy nawet można by powiedzieć, to co było najlepsze w dawnych czasach. Nie mówimy o tym, co było złe, mówimy o tym, co było najlepsze, żeby to wróciło w lepszej formie, unowocześnionej. No to jest decyzja, którą należy podjąć dziś, a której owoce będziemy tak naprawdę widzieli za, tak jak nasi dziadkowie widzieli tego typu zakłady powstające, ich efekty widać za kilka, kilkanaście lat. Żeby tego typu odtworzyć struktury nawet społeczne, musielibyśmy z jednej strony dziś się zdecydować i planować na wiele lat, co już w warunkach dzisiejszej trzeciej RP już jest bardzo trudne, ale musielibyśmy także przygotować to praktycznie. Z jednej strony takie nawet osoby jak ja, które starały się przez ostatnie lata nawet zdobyć to wykształcenie techniczne, jest to w dzisiejszych czasach bardzo trudne. Często jesteśmy skazani na różnego typu kursy, na różnego typu dziwne, powiedzielibyśmy, szkoły policealne i tak dalej, i tak dalej. Tych ośrodków za bardzo nie ma, więc już na tym etapie jest problem i to trzeba by przygotować. Z drugiej strony kwestia kapitałowa, no może nawet prostsza niż te szkoły, które wymagają wielu lat, ale szanowni państwo, jest podstawowy problem. Kto da nam dzisiaj technologię? Kto da nam dzisiaj technologię? Kto da nam dzisiaj przyzwolenie międzynarodowe na to, abyśmy na jakich rynkach się pojawili, tak? No, w okresie PRL-u nie musieliśmy się za bardzo pytać opinii międzynarodowej, czy chcemy produkować silniki, po prostu te zakłady budowano. Dzisiaj już ta sprawa w obecnym położeniu Polski już tak nie wygląda, więc tutaj, jak widać, moglibyśmy się zastanowić, na ile dyplomacja, na ile sprawy międzynarodowe determinują nawet tak przyziemne rzeczy, jak to, czy w danym mieście będzie zakład, w bardzo dużym stopniu, w większości, więc tutaj musimy sobie odpowiedzieć na proste pytanie, czy jesteśmy w stanie w obecnej sytuacji w Polsce, także tej międzynarodowej właśnie, czy jesteśmy w stanie odtworzyć nasz potencjał przemysłowy? No raczej nie jesteśmy i tutaj musielibyśmy się zastanowić, do kogo możemy się zwrócić, z kim współpracować, aby tego typu przemysł odbudować. No patrząc czysto pragmatycznie, oczywiście mamy na przykład za wschodnią granicą państwo takie jak Białoruś, które ma swój przemysł, tylko nawet, że patrząc z perspektywy białoruskiej, to nie jest tak, że Białorusini w 100% realizują model autarkiczny. Oni współpracują chociażby z Rosjanami, ale przede wszystkim, co warto powiedzieć, współpracują z Chińczykami. Więc tutaj z perspektywy powiedzmy takiej wielowektorowej, ale z perspektywy schodzącej niżej, tak, do poziomu zwykłego pracownika, robotnika, to tutaj otwierają się przed nami obecnie szerokie perspektywy odtworzenia przemysłu, ale z punktu widzenia, czy z perspektywy euroazjatyckiej. Z perspektywy tej atlantyckiej, z perspektywy zachodnioeuropejskiej, no trudno mi jest sobie wyobrazić, abyśmy, mówiąc wprost, dostali od Amerykanów pozwolenie na tego typu inwestycje. No i cóż, no i warto się nad tym zastanowić, czy te czasy, które minęły, to co było w nich najlepsze, te zakłady, produkcja, stabilność, czy jesteśmy w stanie odtworzyć w obecnych relacjach międzynarodowych? No, na to pytanie możemy sobie dość twierdząco odpowiedzieć, ale warto, żebyśmy się też włączyli w dyskusję, żebyście Państwo, nasi widzowie włączyli się w dyskusję, czy widzicie potrzebę odbudowy tych zakładów, czy widzicie potrzebę powrotu do pewnych rozwiązań z okresu PRL-u i czy widzicie Państwo jakieś inne może kierunki, Indie, BRICS, może inne kierunki, czy nawet kierunek niemiecki, tak? Czy widzicie Państwo perspektywę, żeby ktoś wszedł z nami w tą kooperację, żebyśmy te wiele lat zaniedbań nadrobili i żebyśmy mogli odbudować nasz przemysł? Dziękuję Państwu. Widzimy się na Xie, dawnym Twitterze, widzimy się na TikToku, widzimy się na Facebooku, a przede wszystkim na YouTubie. Pozdrawiam.